Siema, z tej strony Laymon. Nie wiem, czy to jest kolejny odcinek z Overwatcha, odpaliłem tą grę tak po prostu, żeby sobie pogadać. Ogólnie jestem świadom tego, że nie było mnie na kanale przez praktycznie trzy miesiące. Nie wiem, czy cokolwiek tu ugram, a nie mam zegarka odpalonego w stop. Dobra, może odpalenie gry, w której muszę się skupiać, nie było najlepszym pomysłem. Jestem świadom mojej nieobecności, mam nadzieję, że kanał nie umarł doszczętnie. Dobrze, jeden free kill. I teraz tak właśnie jest godzina, w tym momencie chyba druga trzydzieści. Skończyłem się uczyć, yy, ponieważ zaliczam przedmiot. Yy, nie grałem w tą grę jakieś pół roku, także jeżeli... <laughs> W sumie nie wiem, to chyba nawet nie będzie odcinek z Overwatcha, ponieważ nie pokazuje absolutnie żadnego poziomu. Co chciałem powiedzieć, że planuję wrócić na kanał, planuję wrócić do nagrywania, planuję wrócić też do streamowania. O ty niemiły gniocie. Wyszło sporo horrorów ostatnio. Gdzieś w okolicach tego Halloween wyszedł Jeff the Killer, to jest gra taka podobna, Granny podobna bym ją nazwał, podobna do Granny, ale jednakże nie taka sama. Yy, znaczy nie. Moje umiejętności mówienia troszeczkę spadły, a przynajmniej moje umiejętności monologu. Dobra, nie wiem, co ja zrobiłem. W każdym bądź razie możecie spodziewać się powrotu mojego kanałowego. Możecie spodziewać się mojego powrotu na kanał. Powinienem raczej nagrać jakiś taki typowy film pogadankowy. Może nagrywałem go w ogóle pierwszy, taki film pierwszego października. W ogóle miałem, miałem zrobić zaraz po zaczęciu studiów taki powrót, powiedzmy. Mnie przez dwa tygodnie nie było, bo się przeprowadzałem, bo... Bo... Okej, dobra, nie chcesz się bawić, to nie będziemy się bawić. Miałem zrobić taki powrót dużo wcześniej, ale... Okej, dobra, to było całkiem smooth. Yy, miałem zrobić wcześniej taki powrót, tylko że... Tylko że po prostu, po pierwsze, yy, zajmowałem się studiami, próbowałem ogarnąć, jak to wszystko działa. Yy, na samym początku jeszcze. Ja się za bardzo chyba skupiłem na grze. Właśnie dlaczego ja odpaliłem Overwatcha? Nieważne, możecie zobaczyć, jak lamię. Może powinienem zmienić też postać, ponieważ gram średnio, chociaż jestem drugi. To nie jest źle, teoretycznie. Do czego zmierzam? Yy, to jest kolejny film z serii Cześć, wróciłem. Yy, <laughs> tak, tak, to jest dokładnie to, co chciałem przekazać. Ten film prawdopodobnie wstawię dzisiaj jakoś, nie wiem, koło piętnastej czy coś takiego. Około osiemnastej możecie spodziewać się, o Jezu, ale mnie zlagowało. No, internet w tym miejscu nie jest za dobry. Ty, prawie ją zabiłem. Yy, ale streamowanie wychodziło i wychodzi ogólnie, no bo inaczej, nie wróciłem do wstawiania filmów, yy, wróciłem do streamowania. Cupheada tak, dokończę.
I co robiłem przez cały ten czas? No ogólnie grałem w Dead by Daylight chyba praktycznie cały czas. Bez, bez przerwy. Chyba nabiłem z pięćdziesiąt godzin w tej grze w przeciągu tych dwóch, trzech miesięcy. No zostaw mnie. Przeszedłem koło ciebie, strzeliłem w ciebie tylko parę razy. I znowu nie zmieniłem postaci, ponieważ jestem debil. Oprócz tego, no co, no planuję dokończyć stare serie. Bayonetta jest do dokończenia. Mam z niej właśnie nagranych parę yy, starszych odcinków z okresu, w którym... Bo, bo ja w ogóle, ja, nagry, ja nagrywałem, ale ja nic nie montowałem, czyli mam nagrane, nie wiem, z dziesięć filmów chyba, które były nagrane gdzieś w październiku. Także no jest, jest co najmniej ciekawie pod tym względem. Dobra, nieważne, to było słabe. Czemu ja to nagrywam tak późno w nocy? Jestem zmęczony. Nie wiem, co robię. Wracam. Ale teraz nie wiem, czy to jest random three A M motivation, czy co, ale, ale mam ochotę wrócić, tak serio. Mówię, mam trochę filmów w zapasie, teraz na przerwę możliwe, że dużo filmów ogólnie nie, nie spodziewajcie się, ale powinno wychodzić na pewno częściej niż raz na dwa <laughs> miesiące. Mówię, kiedyś robiłem daily w te wakacje, teraz nie wiem, jak będzie z daily, raczej nie będę robił. Możliwe, że tak, nie wiem, z dwa razy w tygodniu czy coś, jakoś mniej więcej w taki sposób będą te filmy robione. Mówię, też zależy, jak będzie z czasem, bo czas też jest ograniczony. No jestem studentem, no ogólnie, no nie wiem. W sensie nie mówię, że studia są jakieś ciężkie, ale, ale mimo wszystko jest trochę do ogarniania, na pewno więcej niż w szkole, także jeżeli ktoś się zastanawia, czy na studiach będzie łatwiej, czy, czy trudniej, zależy w sumie też od kierunku. Na, na ekonomii nie jest jakoś szczególnie ciężko. Ogólnie kierunek polecam, jest mega fajny. Ja się przynajmniej na nim dobrze bawię. No, także kończąc ten jakże chaotyczny film, o, dzisiaj o osiemnastej możecie spodziewać się streama i być może jeszcze o dziewiętnastej trzydzieści jakiegoś filmu. Nie jestem pewny tego, co właśnie mówię. Powinienem dać radę to zmontować. W śro- dziś jest, no w sumie dziś już jest wtorek, czyli jutro mam zaliczenie. Muszę się na to nauczyć i jednocześnie robię powrót na YouTube'a. To jest świetne. Nie wiem, raczej dwóch filmów dziennie nie będę wstawiał, ponieważ średnio, średnio da się z tym wyrobić. Czwarte miejsce jak na pierwszą grę po powrocie to w sumie nie jest, nie jest źle, to się chyba liczy jako winek, więc mo- może będzie opening skrzynki jeszcze? A nie, bo to chyba za jednego wina nic nie dostanę.
O. Zabiłem ją? Nie zabiłem. Play of the game możemy sobie obejrzeć, jakże niesamowite. A, to byłem ja wyrzucony za, za mapę i to tyle. A chyba, że jeszcze Super Sowiet. A, no tak, dwa wyrzucenia za mapę. Nie wiem, kiedyś, kiedyś grałem dużo w Overwatcha, teraz już mi się nie chce, trochę ta gra mi się znudziła. No, ile można grać w to samo, ale w Dead by Daylight, Daylight nerdzę, nie wiem, to może też będę z tego robił streamy, ponieważ jako, że grałem w to od cholery, prawdopodobnie będę chciał zrobić z tego content, ale przynajmniej jeden taki, no nie, dwa mecze mam tylko zaliczone. No także to by było na tyle w tym odcinku, w tym filmie. Mam nadzieję, że się on wam spodobał. Widzimy się dzisiaj wieczorem, mam nadzieję, z kimkolwiek. Jest wtorek, rozumiem. Jest środek tygodnia, ale zamierzam zrobić streama. Dobra, to tyle. Trzymajcie się do następnego. Na razie.